<laughs>
No dalej, mów.
Siemaneczko moi drodzy, witamy was bardzo serdecznie i dzisiaj szykuje się coś grubego. Dzisiaj pierwszy prank na tym kanale i dość
Gruby prank.
<laughs> gruby.
By był grubszy.
Przedstawmy wam, przedstawmy wam może sytuację, zobrazujmy. Eee, Klaudii mąż. <laughs> Już mąż. Jak nagrywaliśmy ostatnie takie filmy, to jeszcze był chłopak chyba.
Jeszcze chłopak. <laughs>
<laughs> No i mów.
E, no to tak, wpadliśmy na pomysł. E, Dawid jest aktualnie na treningu e, i pojechał autem, do którego mamy zapasowy kluczyk. I wpadliśmy na pomysł, że po prostu pojedziemy tam e, i pojedziemy sobie autem tym, którym on pojechał, czyli tak jakby, no ukradniemy.
No, ukradniemy go.
E, no i on skończy trening i przyjdzie i na parking i powie takie
I czekamy na jego
I
coś.
reakcję.
powie, gdzie jest auto?
<laughs> To jest auto.
<laughs> Zobacz.
Nie, zobaczymy, co powie w ogóle.
Zobaczymy, czy zadzwoni na cie- do ciebie, czy na policję.
No to
Ale i tak muszę raz, że zgłosić, dwa, że kurde mam przecież cały portfel tam.
Kapuś, kapuś, ściera, grał gangstera, dziś ma status frajera.
No,
na policję nie dzwoni.
No ja nie wiem.
zobaczymy.
Nie, on pewnie... W sumie nie wiem, co zrobi.
<laughs> No, także lecimy i mamy...
Dobra, zobaczymy.
Znaczy ogólnie chciałam grubszy prank zrobić, żeby właśnie podjechać gdzieś autem dalej, zostawić bagażnik otwarty i tam kogoś pakować w worek <laughs> i sztuczną krew wziąć. Ale to...
Nie, no to jest bardziej grube, bo nie wiadomo też, czy by zobaczył bagażnik. Ale to...
No nie no, by był otwarty.
Aha. Nie, ale to jest grubsze.
Także lecimy.
<laughs> Dobra.
Jeszcze śmieszny jest fakt, że jeździcie teraz aktualnie Skodą Octavią dwa tysiące trzeci rok i, e, i to jest zawsze takie śmianie się, w sensie to auto już jest rozklekotane całe i, e, i to jest takie śmieszne, że zawsze się mówi, kto to auto ukradnie i ciekawy jestem, jak to będzie wszystko, jak skończą ten trening i podejdzie Dawid i powie, gdzie jest Octavia, a będą tam na przykład inne pięć innych lepszych <laughs> aut o wiele.
A najlepsze jest to, że to nie jest nasze auto, tylko to jest e, auto rodziców, które my teraz użytkujemy. Jak ktoś do mnie dzwoni, mam nadzieję, że nie Dawid. No, no, nie wiesz.
Także w ogóle będzie czuł taki, wiesz, nie?
Dobra, musimy jechać.
No, lecimy. A czym? Także moi drodzy, mamy sprzęt, żeby zawiesić kamerę GoPro na drzewie blisko tego auta, jak on przyjdzie i żeby reakcja była nagrana.
Weź mi kluczyki tam schowaj.
Także sprzęt jest. I moi drodzy, mamy tutaj dwa kluczyki. Jeden od auta, które ukradniemy i przekazuję już tobie, a drugim jedziemy, także <laughs> no.
Ja nie będę mogła ze śmiechu. Ja nie umiem kłamać. Najgorsze jest to właśnie, że ja nie umiem kłamać.
O nie!
I dobra, jak jeszcze przez telefon to spoko, ale gdyby on mnie widział, to by wiedział, że żartuję.
To nie odbierzesz za pierwszym razem.
No, na pewno.
Ja nie umiem kompletnie kłamać.
Lecimy.
No już podjeżdżamy, także ciekawy jestem. I jest godzina dwudziesta zero jeden i się boimy, że już mógł skończyć trening. I się obawiam, że nagranie z GoPro będzie słabe, bo już jest ciemno. Ale no mam nadzieję, że, że coś się nagra. Chociaż dźwięk będzie spoko nawet jak będzie, nie?
Źle.
Autko zaparkowane idealnie, patrzcie, pierwsze auto. Pierwsze auto.
Werka, może pójdź tam na plac zabaw?
Czemu? Nie, no bo nie, żeby nie...
Ale no tam nie widać.
I reszta aut. Także moi drodzy, jesteśmy.
Jak dobrze, że on jest za tym busem.
Jest to autko, jesteśmy i... Czekaj, ej, ciekawe czy zamknął.
No zamknął, on dziesięć razy sprawdza. On najlepiej to kupaki by jeszcze sprawdził.
A czekaj.
I tutaj, gdzie myślicie ty GoPro?
No tam, gdzie jest ten, y, że się rozchyla.
Tu. No mi się wydaje, że tam gdzieś na drzewie. Ja mam tu. Dobra. I zaczepiamy. Dajemy i lecimy szybko. No i niestety kamera spadła i trochę się obruszyła i obraz nie był prawidłowy przez całe nagranie, ale nie martwcie się, najlepsze na koniec. A to, co aktualnie widzicie na nagraniu, to wyobraźcie sobie, że dziesięć metrów dalej szli chłopacy z drużyny i myśleliśmy, że w tym idzie Dawid, także spieszyliśmy się i chcieliśmy jak najszybciej uciekać. Do, no dobra, już jesteśmy dalej. E, auto tutaj, to jest moje i GoPro zostawione.
A dużo ludzi nas widziało?
Już skończyli, skończyli trening.
No chyba tak. Ale lipa mi się wydaje.
Skończyli trening i ty, Klaudia, odpal telefon.
A jeszcze, jeszcze nie mogłam Skody od... Mam.
Odpal telefon.
Jeszcze nie mogłam Skody.
Nie możesz odpalić?
Ha, ja mówię, co ty tam robisz?
No.
Ja byłem...
Ja tylko widziałam, jak normalnie ludzie, nie?
Ej, ale mi chyba internet ogólnie nie działa.
Jak ludzie, kurde, stylu i się robi masa, nie?
Się wystanie.
Ja mówię, nie, jadę.
Zawodnicy już schodzili. Ty, a, i, a ty, a przyjdzie Dawid i oni powiedzą... Nie, oni się chyba szybko rozchodzą zawsze, nie? A jak ty, ktoś jechał. Kurwa.
Ja, ale nie, no ja, jak się rozejdą, przecież on...
Także czekamy i widzimy się, jak tylko Dawid zadzwoni.
Czekaj, zaczekaj, dobiorę. No jeszcze nie był dostępny.
Na pewno zadzwoni zaraz, także. A on chyba, on chyba dłużej został tam, nie? Oni pierwsi schodzili.
Mam nadzieję.
No on zawsze tak
No Dawid
Coś tak czuję.
dłużej, nie?
zawsze dłużej zostaje, oby teraz też.
No.
No, eee, no to koszulę przyjść na telefon, nie? No ogólnie starsi zawodnicy pamiętają. Eee, no i rzeczywiście pamiętam ten dres, ten jakiś ten zapach, to się odpala. Na razie. A ty tutaj idziesz? No, na to wygląda. Co? Na to wygląda. To jest. No nie, przyjechał mi po ciebie. Czy to jest możliwe, żeby mi auto zajebali?
Co jest, Dawid?
Czy to jest możliwe, żeby ukradli mi tu auto?
No nie, co?
No stawiałem dosłownie obok ciebie, Adaś, nie?
No nie gadaj.
Nie, no niemożliwe.
Co?
Niemożliwe. Drugie ma, drugie moja młoda. No ale to tylko tyle, nie?
Jo, jo, jo! Poczekam!
To ja dam.
Cześć, cześć.
Dobra. Ty, no autentycznie. Czy to jest w ogóle możliwe?
No jak, kurde, co to jest?
No jak bum carada.
Dawid, gdzie masz kluczyki?
Przecież no mam klucz przy sobie. Nie miałem samochód. Ty myślisz, że to jest w ogóle możliwe?
Nie, no. Pierdolę, nie wierzę, kurwa.
Czekaj, weź, jeśli mogę cię poprosić.
Mów.
sześć sześć siedem. To przedzwonimy, nie? Tego, że miałem portfel i telefon tam, nie? I tej kamery nie ma, nie?
No, jest jedna.
O. Ty, no ale kto?
No ale co, no
Były ten? Żona? Czy jak? Żona?
Nagrywamy to.
Czekaj,
Do Klaudii dzwoni jakiś obcy numer. Czekaj, nie, ale i tak stąd odjedźmy.
Nie.
Tak, słucham?
Cześć Lala.
A, no.
Dawid. Słuchaj.
Czemu do mnie dzwonisz?
Byłaś na, na, na stadionie czy nie?
Na jakim stadionie?
Gdzie jesteś w domu?
No.
I nigdzie nie wychodziłaś z chaty i tak dalej?
No nie, się kąpałam, a co?
Ja. Nie. Yy, to chyba w ogóle...
A czemu dzwonisz do mnie z innego numeru? Czemu dzwonisz z innego numeru?
No bo kurde, nie mam telefonu, bo chyba nam Skodę zaj...
No co ty?
To zostawiłem pod, na treningu, na treningu pod tymi, kurwa i nie ma, nie?
No i co, ktoś zaje Skodę?
No kurwa, lepiej, że miałem tam, wiesz, portfel, telefon, nie?
Ja pierd... Telefon zostawiłeś w Skodzie?
No tak, zostawiłem w samochodzie, nie?
Ja p***ole.
I kurde...
A na pewno... Na pewno...
Ty, no a jesteś w stanie po mnie w ogóle jakoś przyjechać, coś?
No, przyjadę po ciebie. Tylko daj mi chwilę, bo muszę wysuszyć włosy, okej?
Ja pierdolę. Tylko czekaj, no ty jak ja, ale to Skodę ktoś zabrał? No, słyszysz mnie?
No jestem.
Och, najlepiej, że mam wszystko tam miałem, nie?
Telefon jest droższy od tej Skody.
Ja no nie mów. No spod tego.
Dobra, ale zaczekaj, można namierzyć iPhone'a.
No dobra, ale jak to zrobić?
Dobra, ja przyjadę po ciebie.
No dobra, to będę stał jak w kołek teraz?
Co?
No nie będę dzwonił na psia, bo będę czekał teraz trzy dni na nich.
No nie, no ja przyjadę po ciebie i namierzymy twój telefon.
No dobra, ale w sensie, no i co?
No i...
No i tak, ale i tak muszę raz zgłosić, dwa, że kurde mam przecież cały portfel tam.
No dobra, ja przyjadę i pomyślimy, okej?
No dobra, ale to szybko dawaj.
Dobra, pa. Ej, ja muszę po niego pojechać, bo on zadzwoni na psiarnię.
No, ale poczekaj, to musimy zostawić gdzieś tutaj Skodę. Gdzieś tutaj bliżej i pojedziemy z Maxem i kurde wiesz.
A, ale teraz pytanie, gdzie Max?
No to dzwonimy do niego.
No, ale nie ma telefonu.
O kurde, on powiedział, że tam jedzie. To dawaj, jedziemy szybko.
Dobra.
Idziemy po Maxa, Skodę zostawimy tutaj. Rozumiesz, o co chodzi? I będziemy udawać zaskoczonych.
Kurwa, gorzej jak on na... Ale gorzej jak on na... Nie.
Nie, nie zadzwoni.
On zadzwoni, bo te, jak on jest z kimś...
Powiedział, że dobra, czekam.
Jak on jest z kimś, to yy, zadzwoni.
No co ty, nie.
No ale to kurwa. Ale kto by zawijał kurwa tutaj, nie? No mam klucze sobie.
My przejechaliśmy tutaj i się cofnęliśmy.
Powiem tobie, że też tak
Przejechaliśmy.
Nie, no dobra, dawaj.
mówię, jak wyszedłem, wyszedłem na wakacjach u siebie, mówię, Ale nie no, zamknąłem auto przecież i tak dalej, to wszystko kurwa, nie? No masz zamknięte, bo muszę klucz ten, ten.
Nie, dobrze, śmiejemy się, no bo co jest grane?
Ja nie mogę.
Że nie wierzymy. Zapytam się go, czy nas prankuje. O! Ja pierdzielę.
Dobra, Max,
Kurwa, musiał albo po złości zrobić, nie? Bo mnie może kurwa ktoś stanął, nie wiem.
Nie mów, że z tych wszystkich aut Skoda.
Ale jeszcze kurwa, żebym, żebym nic nie miał w tym aucie, ale cały portfel miałem.
Nie mów.
Kurde, telefon.
Skoda jest więcej warta i ten telefon niż ta Skoda, ty.
Auto ma kurwa wygryzione progi. To albo ktoś musiał po, po złości kurwa to zrobić, no bo jak, nie?
Ja.
Komu?
I co? A tu nie... To były lepsze auta chyba, co? Niż ta Skoda.
No były, no były.
No zgaś. I co teraz ty?
Lala, dawaj telefon, no dzwonimy, kurde, no ja muszę zablokować karty, dowód i, i, i telefon, nie?
Ten i zablokować kartę i dowód.
Kurwa.
Tutaj nie ma monitoringu, nie? Właśnie.
Ja nie wierzę w to.
No tam jest, ale tutaj jak stał za tym, to...
Nie wierzę.
Ale to...
No ale
A gdzie stały?
A żadnych kamer tu nie ma?
Skodę!
Na drzewach? Nie wiem.
Nie.
A gdzie stały?
Tutaj, dosłownie tu, nie?
O ja jeszcze za tym tym.
Kurwa, się coś zjadę teraz. <laughs> Dobra, no ten, może ten. No weź dawaj młoda, dzwoń na ten.
Może wróci, może wróci.
Dzwoń na... <laughs> Się nawróci.
Kurde.
No dzwoń na ten.
Skodę! Skodę, ty.
Dawaj Lala, no dzwoń, bo ja muszę ten. No najpierw dzwoń na poli, dawaj, albo ja zadzwonię, albo ty dzwoń.
Nie, dobra, kochanie.
Ci Skodę.
Ej, to chujowy żart, nie?
Czemu?
No to jest na maksa chujowy żart, nie?
No, no czemu, no ty?
No kurwa. Wiecie dlaczego? Bo kurwa.
Jarek, Jarek, jest dzisiejsza młodzież.
Dlaczego? Bo kurde, ja już zadałem prawie na policję dzwonię, nie?
My wiedzieliśmy, mówię, albo będzie dzwonić do Klaudii, albo na policję, nie? Tam jest kamera, nie?
Jarek już się nie zjawi na treningu.
Jarek! Mnie nie ma na meczu! A żartowałem, żartowałem, nie?
Dobranoc!
Jarek, jak ci wejdziemy do domu, to też żartowaliśmy.
Ej, my, my sądziliśmy, że w ogóle w to nie uwierzysz, że jak za z tych wszystkich aut, nie?
I właśnie się przyznałem, kurwa. Za szybko przyjechaliście chyba, co? Za szybko przyjechaliście, kurwa, nie?
Ale mówię, nie no, chcę dzwonić na...
Ja bardziej się przyjechałem, kurde, wiesz czym? Że kurde, no to telefonem, kurwa, nie? Pewnie, że tak. No chuj w te pieniądze.
Dobrze, słuchajcie, bądźcie gotowi, my z Dawidem szykujemy plan, nie?
<laughs> Ja, ale my się cieszymy, bo już, już to połowa się dopytywała, co jest, co jest, co jest.
Ale to już na bogato. Ja już widziałem.
Jakbyśmy zostali tutaj, to cała drużyna wam do chaty
Będzie...
Ale ty nie uwierzysz, nie?
wpadła, nie?
My, jak, my tu jeszcze byliśmy, a tu każdy wychodził i
Ale ja byłem pewien...
Tak.
my tak stwierdziliśmy tak szybko.
Ale przecież ja dosłownie, słuchajcie, jak ja tutaj przyszedłem, to ja mówię, no nie Skodę, nie?
A to nie widziałeś?
No, no nie, najbardziej pogryzione auto, nie?
Ale co pomyślałeś?
Ja ogólnie przyszedłem, mówię, no trudno, nie? I mówię, Adam, podrzucisz mnie do domu? <laughs> Bo auto mi tak ukradli.
Ja wyjeżdżam, a ja widzę takiego smutnego Dawida, idzie sobie.
A my to już na ostatnim treningu mówię, dawaj, chodzimy.
A czy...
No, to był pomysł, jak jechaliśmy
No, my byliśmy na ostatnim treningu.
Ale ja byłem pewien, bo wy
rolkami.
Ja już tak widziałem te złe myśli ostatnio we wtorek.
mówicie, że ten, ja, ja mówię, kurde, oni mają, oni mają klucze, mówię, przyjechali, ja mówię, no głupi by jakby mieli przyjechać, to tego co ja auto chować, nie?
Ale ja sądziłem, że ty w ogóle, ja sądziłem, że ty pierwszy co pomyślisz?
Telefon jedyny, no, bo mnie zdziwiło to, że te klucze chyba by wzięli, ty, no kurwa.
O Jezu.
O Jezu. Przepraszam, kochanie, kocham cię.
Ojoj.
Ej, ale ogól...
Patrz, tutaj nikt się nie śmieje, nie?
No widzę właśnie.
<laughs> Tylko wy się bawicie.
My mieliśmy dobrą zabawę, nie?
Po, poważna ten,
No jak, to
Tylko...
okej, nie?
śmieję się.
Ja nie słyszałem tego, ja, szkoda, że ja nie słyszałem tego telefonu. Było śmieszne, jak Dawid dzwonił.
No Jezu, ja takiego śmiechu.
No!
No.
I teraz tak, powinno, powinno być tak, że w trakcie meczu, meczu Max podjedzie swoim autem, wiecie, blisko boiska, nie?
Sam pojedź na wakacje.
I ja będę biegł i nagle, o, to mogę oddać. <laughs> Kopał, nie?
No ale dobrze.
Tak.
No nic,
Chodź, kochanie, dobrą
Albo tam, albo tam, nie?
jedziemy po Skodę.
kolacyjkę zjemy.
Jesteśmy wam winni piwo.
A gdzie jest Skoda w ogóle? A gdzie jest w ogóle Skoda?
Tak?
No ty, właśnie, żeby teraz...
Nie, bo ja myślę, ja tak, bo ja pierwsze co pomyślałem, mówię, idę, przejdę się tam, zobaczyć.
No właśnie dlatego
Wiedział.
I szkoda, że tam nie poszedłem, nie?
uciekaliśmy dalej.
Bo ja myślałem, że też może w krzaki ktoś schował, mówię,
No my tam na początku stanęliśmy.
Słuchaj, a najgorsze jest to, bo Skoda ma tą taką kartę i czasami nam nie chce odpalić i pika.
postawiłem na luzie.
I nie chciała mi odpalić, nie?
Antykradzieżowa taka, nie? I nie chciała odpalić.
Ja tak jak mi rano, no.
Jezu, ja mówię, Boże.
Ogólnie się baliśmy, że y, będziesz od razu, będziesz od razu wiedział.
Jakby to było moje auto, to bym się wkurzył, nie? To, to by było ciężko, nie? A że to było pożyczone, to nie było tragedii, nie?
Ja bym bardziej chyba bym się zestresowała, gdyby to było.
To pro, proszę, proszę, oficjalne wręczenie. Zobaczymy, czy jest teraz.
Tak. Gorzej jak teraz ukradną.
<laughs>
Ale...
Ale wzięliście chociaż mój portfel stamtąd.
Nie, ja nie wiedziałam, że tam jest coś.
Nie.
Kurde.
Ja nawet nie wiem, że tam jest ten.
Suwane, nie?
Ty,
Ale w
A
ale to...
ogóle...
Klaudia mówi, można namierzyć iPhone'a.
Patrz,
I tak Adam stoi i mówi, ty chyba nie można namierzyć iPhone'a, nie?
Można.
Naprawdę?
Jest, znajdź, mój, znajdź mojego iPhone'a.
A to nie wiedziałem, nie?
No.
Eee...
Nie, to ogólnie git, nie? To było dobre. Nie, że się wkurzyłem, tylko się zdziwiłem bardzo.
ale... No ale na pewno w szoku, ale...
Pierwsze, pierwsze co to właśnie byłem w szoku i pierwsze, słuchajcie, ale pierwsze co właśnie pomyślałem, mówię, te auto by ktoś ukradł.
Kurwa, ale Skoda...
Po drugie pomyślałem, nie, ale tak, po drugie pomyślałem, słuchajcie, że y, mówię, kurde, na wakacje nie pojedziemy, nie?
Ale one idealnie było za tym busem, nie?
Że nie będę miał dowodu, nie będę miał, kurczę, karty i tak dalej, nie? I trzecia kwestia, telefon. A auto się w ogóle nie przyjął. <laughs>
No w sumie tak, te dokumenty.
I teraz od teraz już będę nosił chyba dokumenty wszystkie na trening, nie? Ze sobą. Gorzej jak przyjdziecie w trakcie treningu i je zabierzecie, nie? Bo w sumie też bym pewnie nie zauważył, nie?
Ale w ogóle...
Cieszę się, że się udało, bo byliśmy...
No, byliśmy pewni, że się nie uda, nie?
No.
Byliśmy pewni, bo raz...
A mi, dziś, a mi dzisiaj rano, słuchajcie, jak ja wyjeżdżałem Skodą.
Że ktoś ci powie albo przejedzie i zadzwoni.
Tej, ale tutaj to w życiu bym nie znalazł tego auta, nie?
Nagrywa się?
No.
Przecież tam Artur mieszka, nie? To musiałbym do niego chyba pójść już.
Także moi drodzy, Skodzinka jest, Dawid zadowolony, a ogólnie...
Yeah.
Naj...
Znaczy jest telefon,
Git, nie?
A to, to, to wszystko
może wypadł po drodze.
Gorzej jakby nie było, nie?
podkręciło, że ty masz tam telefon i portfel i dokumenty, nie?
To najbardziej, to najbardziej. Jakby to była sama Skoda, to bym po prostu pojechał do domu albo poszedł.
No. No.
Nie no jest.
Sprawdź, czy są dokumenty i ten, i telefon.
No co ty?
To telefon mam. W środku może nie nagrywaj, Wera.
<laughs>
Git, nie? Nie no, wszystko jest.
Dobrze, także oficjalnie zostajesz sprankowany i
Także ja zostawiam Skodę na razie. <laughs> Nie, to było dobre, nie? Przyznam się, że to było dobre.
Ja jestem ciekawa tych nagrań z drzewa, nie?
no.
To było dobre, nie? Ale naprawdę to tam będą takie te po...
No to to teściu.
pokerowe twarze. Oby tego nie było słychać.
I ten, to lecimy teraz na piwko do Dino, bo chłopacy czekają już tam.
Idziemy na piwko.
Dobra, to chodźmy.
Także dziękujemy.
Szkoda, że ich więcej nie było, nie? Kurde, belek, nie?
Dziękujemy, moi drodzy, teraz
Czy całą ekipę musieli obstawić browarem, nie? Eee.
teraz czekamy na rewanż. No.
Nie, ja nie chcę.
<laughs>
Nie, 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 nie.
Czekamy na rewanż, dziękujemy wam bardzo serdecznie.
Kurczę, najgorzej, że ja jestem sam, nie? To jest najgorsze. Ale dobra, muszę jakichś kompanów wciągnąć.
No. Musisz kompanów, no.
Chyba że całą, całą wtedy ekipę, drużynę musimy ściągnąć wtedy, nie?
Wyszło git, także siemaneczko, do następnego, elo.
Nie, sprankuję. Słuchajcie, to jedziemy autem, nie? I mieliśmy tak w sumie, nie wiem, czy radio było włączone, czy nie. I nagle ktoś do nas mówi.
Co?
Coś tam, coś tam, czy mogę pomóc?
Kliknęliście w to?
A my tak, co robimy głośniej radio? W czym mogę pomóc, nie?
A tak wiesz, niewyraźnie. I my tak, co? I robimy głośniej, słuchamy? Przepraszam, czy mogę pomóc, nie? I my takie, o co chodzi, nie? Ktoś do nas gada, robimy głośniej, ciszej radio i dalej ktoś się gada, nie? I my, kurde, o co chodzi, nie?
I co?
Kliknęliście tą pomoc w aucie?
Chyba tak.
Ja pierdzielę!
Nie, po prostu Skoda.
Ale nie wiem, czy ona się sama włącza.
Nie, Skoda się połączyła, Skoda się połączyła ze mną, wiedziała, że jest kradziona <laughs> i po prostu
Skoda wyczuła.
Ja!
i wiedziała, że musi zawołać pomoc, słuchaj.
Łapeczka w górę mile widziana, jeżeli podobają się tobie takie materiały i daj znać w komentarzu, co mamy nagrywać.